No siema, słuchaj. Nikomen. Będziemy otwierać sobie trochę skrzynek i zagramy sobie jeden mecz, także no w ogóle dawno nie było Brawl Starsa, także zostawcie łapkę i suba, a my lecimy, no co, no z małymi skrzynkami, bo tutaj mamy pierwszą małą. Także otwórzmy sobie i zagramy Gryfa. Niestety nie mamy nic. Okej, lecimy teraz z tą skrzynką. Tutaj też nic nie mamy. Okej, teraz idziemy tutaj i tutaj też nic nie mamy. A ostatnio Grifa dropnąłem. I uwaga, może Megabox nas uratuje. I uwaga. Nie no, ja po to tyle, ja zbierałem tyle, żeby nie mieć żadnego postaci. Szkoda gadać, ale słuchajcie. Ostatnio dropnąłem sobie Grifa, bardzo fajny zadanie. Nie, mi sobie jeden meczek zagramy. Oczywiście muszę jeszcze pójść na chwilę do sklepu, zobaczyć, co tu mamy. Surge nie jest fajnym skinem. Nie polecam wam go kupować. Tutaj nowy kiełek będzie. No i to tyle. No i dobra, no to zagramy sobie solo. Pewnie za 500 pucharków będę miał Megaboxa za 16 tysięcy pucharków, także oczywiście będzie kolejny opening, mam taką nadzieję. Boże, to jest jakiś dobry gość. Dobra, co to jest kiełek? Dobra, spadamy. On zaraz zabije. Dobra. Mam już 7 osób. Czego się tak na mnie czaisz, gościu? No kolejny się na mnie czai, co to jest? No nie no. Nie wiem, zagramy jeszcze jedną rundę, bo to jest takie, wiecie, słabe. No to jest bez sensu, jak to wszyscy cię dojeżdżają i wiecie, no i bu. No. Także. Nie no, aż się tutaj kampi. Nie no. A dobra, gramy ostatnią, bo pewnie przegram w tej ostatniej, także nie wiem, mam coś. Wcześniej, kiedy nie nagrywałem sobie, normalnie wbijałem, było wszystko git. Nie wiem, dlaczego teraz tak. Nie wiem.
Pierwsza osoba zabita. I teraz lepiej. Teraz lepiej. Emz. Zabita. Lecimy. Lecimy po zwycięstwo.
Everything is fine.
Dobra, let's go. Dobra, let's go. Co to się dzieje? Hej.
Sweet smell
Ja prawie tutaj wszystkich zabiłem. Kolejny zabity. Dwóch zabitych. Let's go, dobra. Finał, no gościu, nie uciekaj. Ja sobie poczekam, pójdź sobie do strefy. Już sobie tu na ciebie poczekam. Widzisz, nie, no dobra. Jest jakiś jest. Dobra, wygraliśmy, ej. W końcu, w końcu.
Only the best deals.
No i 10 pucharków. Także dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Oczywiście łapencja w górę obowiązkowo. Subiczek tak samo, bo wbijamy po 100 niedługo. Znaczy po 50, sorry, jeszcze trochę daleko, także no to do zobaczenia, no siema. Ty, jak się to włączało, bo już nie pamiętam. Ja to gdzieś. Nie. A, tu. Tu się wyłącza.